Czołem myślącym, chwała za odwagę formującej się braci frontowej. Dzisiejszy przekaz będzie o samozagładzie. Tak na przykładzie trzody chlewnej i rolnictwa, o samozagładzie Polaków, ale też o tak zwanym eurogłodzie. Później będę mówił w innym materiale na przykładzie bydła, wołowiny, ale dzisiaj na przykładzie trzody chlewnej o eurogłodzie, który wynika z ideologii, z chorych ideologii, które lata są realizowane w naszej Europie, w naszych państwach, pod płaszczykiem różnych zatrutych koncepcji tak naprawdę trujemy, zniewalamy, dezorganizujemy nasze narody, nasze społeczeństwa. Ale zanim, to oczywiście o przeciwdziałaniu, zanim opowiemy, w jaki sposób to się odbywa, to o takim przeciwdziałaniu, powiedzmy na razie na tyle, ile można, żeby utrudnić dobre samopoczucie władzy. Jak wiecie dobrze, to tylko tyle i aż tyle. Jak wiecie, są te spotkania rządzących PiSu i tam ich, tych koalicjantów, jeżdżą po Rzeczpospolitej i nawijają makaron na uszy, kłamią, łżą prosto w oczy. Co możemy zrobić? Oczywiście oni się zamykają. To jest to niebywałe, żeby ktokolwiek, jakakolwiek władza nigdy do tej pory nie było, jakoś kaciupkę sobie zrobią, ponasadzają koła gospodyń wiejskich, strażaków i tak dalej. Każdy jest umówiony, wszystko i nikt, kto jest wolnym człowiekiem, nie ma dostępu. Nie rozumiem tego w ogóle. Przecież przypomnijcie sobie, pisowcy, wasze spotkania, nasze spotkania były otwarte, tak? A co się nagle stało? A czujecie, żeście zgrzeszyli, tak? I że naród może w którymś momencie źle potraktować. No widać. Więc żeby sobie nerwów nie psuć, kochani, kocia muzyka przed ich spotkaniami jest czymś najlepszym. Nie po, przed, to niewiele kosztuje. Na dwa samochody. Koszt jest niewielki, bo to w układzie, zobaczcie, gdzieś powiatu miejscowych. Pojawiacie się przed tym miejscem, w którym oni się spotykają, gdzieś w określonej odległości, dwa, trzy tam transparenty, coś tam na białej kartce czarno napisać, a wiecie co pisać, nie będę podpowiadał. I co się da tylko głośnego, gdzieś tam syreny, jakieś tego, wszystko jest. Dzisiaj akustycznych mamy dużo możliwości, dosłownie w kilka osób, groszowa sprawa i zrobić im kocią muzykę. Zadajmy sobie pytanie. Oczywiście do momentu, jak już tam sobie się zamkną, będą mieli te swoje konklawe, Zadajemy sobie, należy zadać pytanie, czy to skuteczne i po co to? I dla kogo to będzie skuteczne? Kochani, niezwykle. Bo tam Kaczyńskiego pozostałych, oni są już tak zakłamani, że to ich nie przestraszy. Oni się dobrze czują w tym zamkniętym swoim schronie, w tych swoich bunkrach partyjnych. I takie tworzą, zobaczcie, to już w terenie. Ale to niezwykle korzystnie skutkuje na tych, którzy przyjadą z województwa, na miejscowych kacyków partyjnych. Im dusza zaczyna się palić, im delikatnie mówiąc robi się gorąco, dreszczyk emocji przechodzi, bo oni są tutaj blisko. Kaczyński ucieknie się, schowa lub gdzieś tam pójdzie wyżej, a oni tu zostaną. To jest wojna psychologiczna, wojna psychologiczna. I nie dotyczy to tylko rolników. Nie dotyczy to wszystkich nas, Polaków. Mamy dużo, dużo do powiedzenia. Kocia muzyka. To jest odpowiedź Polaków. Natomiast jeśli chodzi o rolników, to zwolnieni są ci, którzy nie popełnili tego błędu. Ale ci, którzy głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, wy macie obowiązek. Jeszcze raz. Obowiązek uczestniczenia, bo to wy zgotowaliście taki los. Więc ten, kto głosował, rolnik na Prawo i Sprawiedliwość, z obowiązku ma tam być, odegrać, trochę oderwać się od roboty, nie ma problemu, to niewiele kosztuje, a duży efekt przynosi i to ten powiedziałem, jaki, ponieważ te kłamstwa i przyszłość, a szczególnie to prawdziwe starcie w wyborach, to będzie dopiero wówczas procentować, zaczną się bać. A o to właśnie chodzi, żeby nie podskakiwali tutaj na dole. I teraz lecimy właśnie z tą trzodą chlewną. Kochani, słyszeliście, że jest taka choroba afrykański pomór świń, epidemia. Pomór to znaczy, że wszystko umiera wokół. I opowiedzmy, ja już kilka materiałów, to też mi nudnym się dzieje, ale jak to z nami, Polakami, 100 razy powtórzysz, a trzeba 1000. No i to robimy aż do tego skutku. Więc wyjaśnijmy sobie. Po pierwsze, to jest komunikat z Głównego Inspektoratu Weterynarii. I cóż tu my mamy? Ludzie nie są wrażliwi na zakażenie wirusem ASF. W związku z czym choroba ta nie stwarza zagrożenia dla ich zdrowia lub życia. Ich to w zrozumieniu ludzi. Jeszcze raz. Afrykański pomór świń w żadnym zakresie, choćby Mikrometry. W żaden sposób nie zagraża naszemu życiu i zdrowiu. To jest wspaniałe w dalszym ciągu mięso, które należy konsumować. No dobrze, jeśli tak jest, to w czym polega problem, że jest to epidemia, jakaś choroba, no nie? Zresztą ostatnio pewną covidozę żeśmy przerobili, to rozumiecie, już łatwiej zrozumieć ten cyrk ASF-u. A zagraża jednak samym świnkom. One są czułe. Stadą trzody, że się po prostu zarażają. No, gdybyśmy też to przyjęli, no dobra. No to państwo co pomaga? Poprzez państwo, inspekcje weterynaryjne, to wszystko. Chroni gospodarstwa po to, żeby ta choroba nie zarażała i żebyśmy mogli hodować świnki. No i tak chroniła, chroniła, że z 300 tysięcy, nie, prawie 450 tysięcy, jak się w 13 roku, 2013 rozpoczęła, czyli PSL, a teraz PiS, zostało łącznie nam na całą Rzeczpospolitą wielką, kraju, który od setek lat, a ostatnie 200 to ostro słynął właśnie z naszej hodowli. Nawet w totalitaryzmie, w tak zwanej komunie byliśmy jednym z wiodącym, nie tylko w Europie, w świecie producentów. Mamy 60 tysięcy gospodarstw na całą Rzeczpospolitą, a de facto takich, gdzie coś się produkuje, zaraz powiemy w jaki to sposób, nieważne, to też jest patologia, to gdzieś w granicach 40 paru tysięcy na całą Rzeczpospolitą. Zobaczcie, jak się władza troszczyła. PSL jak się troszczył, teraz PiS jak się troszczy o to, żeby choroba się nie rozwijała. No i co? I polikwidowali gospodarstwa, tak? I zlikwidowali hodowlę. Naszą polską. Bo z polskiej rodzimej hodowli, jak to są rządowe dane, ich dane, oni się przyznają. Mamy od 4, czyli polski prosiaczek, polska locha i tak dalej, 4,5, 4 do 5 milionów sztuk. A nam na własne potrzeby, Polakom, potrzeba w przeliczeniu na sztuki żywe 17 milionów sztuk. Jeszcze moglibyśmy eksportować, bo normalnie potencjał tego państwa, nawet w PRL-u to było 20 parę milionów, nawet 4, 5, a tak normalnie dzisiaj też powinniśmy. W granicach niezwykle korzystnie dla środowiska. Tu nie byłoby żadnego problemu, najmniejszej skazy. Gdybyśmy w Polsce około 25 milionów sztuk minimum. Tak władze się powinno określać. Dobry minister, to jest taka produkcja. A mamy 5, czyli 20 milionów nam brak i moglibyśmy zarabiać na tak zwanym eksporcie. I teraz, no to widzimy, jak się państwo zatroszczyło i wszyscy na to się patrzą.
Rydzyk też to błogosławi, wtedy podskakiwał, jak był PSL i tak dalej. Prosili mnie nieraz. Jak to można, Ave Maria, kto zdrowe świnie wybija, no nie? A PiS zaczął rządzić, ich ludzie wybijają i nagle wszystko jest w porządku. Błogosławieństwo tego. Zobaczcie, jaki upadek. Pozbycie się dosłownie mózgów. No nie, ja nie mówię, że rozumowanie, bo sam mózg jeszcze o niczym nie wskazuje. Moje pieski też mózgi mają. Ale na pieski są w porządku, no nie? O czym nie powiem o ludziach przecież, no nie? Nawet o tak zwana okolica, bo mają mózg, ale nic z tego nie wychodzi, no nie? W związku z tym widzicie, do czego myśmy się dzisiaj doprowadzili, tak? Wybito nam. Czyli zlikwidowano, co zlikwidowano? Dział gospodarczy. Bo żeby były te lochy, to potrzeba żaróweczka, energii, klateczka, etc., etc. To taka kasa, to tyle miejsc pracy. No i korzyści dla nas. O korzyściach powiem. Tu są korzyści. I szczególnie tym filozofom, którzy nie widzą zdrowego mięska w tym. Nie jedzcie tego zdrowego mięska, no nie. Nie jedzcie tego. Nie jedzcie w ten sposób wyprodukowanego, wytworzonego. Nie jedźcie, a na pewno będziecie zdrowi. Wierzę to, no nie? Ale to nie o tym. <laughs> Najważniejsze jest to, do czego przechodzimy. No dobrze, to tak likwidowali. I wyobraźcie sobie, kochani, że afrykański pomór świń dotyczy tych świnek, które są u nas. W gospodarstwach, tak? No już nie ma, bo rząd ich zlikwidował. Wszystkie rządy i cały parlament ten. Wszyscy oni tacy sami. Ale dotyczy też dzika, bo to jest dzika świnia, czyli dzik ten, co rech, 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 tam lata, żołędzia zbiera po lesie, tak? Rozumiemy, wiemy, no chyba nikt się nie odkaże, że po prostu takiego zwierzęcia nie zna. I co się stało z tymi dzikami? No tam nikt ich nie... No trochę zabili, tak? No ale jak to myśliwi dzisiaj, brzuchy porosły, wiadomo o co chodzi, kukurydzy jest dużo, kto tam tego, takie już dzisiaj społeczeństwo, no nie? W związku z tym dzików w Polsce jest sporo. Uj, 10 razy, czekajcie, tak, 10 razy więcej niż wtedy, gdy był tak zwany model gospodarki łowieckiej. Dziesięciokrotnie większa populacja niż taka, która była modelowa. Na przykład w latach 80., bo wówczas były coś modelowe. A przypominam, że mamy niby tak zwaną trzecią Rzeczpospolitą i tak zwaną niby demokrację i gospodarkę tak zwaną też rynkową. W związku z tym zobaczcie, co się stało z tymi dzikami. Teoretycznie przecież to pomór. To co? Jezu, poumierały nam wszystkie dziki. Pozdychały. No nie ma dzików w lesie.
No bo tak silny, zjadliwy ten pomór. A co się od 2013 roku na terenie Rzeczypospolitej, a co się faktycznie dzieje? A faktycznie dzik się śmieje, ponieważ dzików jest coraz więcej. Populacja nam się rozrasta. Tak? No tak zjadliwy, no wszystko umiera. Więc faktycznie część tej populacji dzików zaraziła się, część padła, część przeżyła. Okazuje się, że przeżyć nawet to można, no nie? A widzicie, i wy naukowcy nie wiecie o tym, no nie? No widzicie, no bo nie wiecie, bo nie zapłacili wam za to. W związku z tym jeszcze raz, populacja dzików się rozrasta. W związku z tym choroba ta nie jest groźna. Groźny jest rząd. Groźni są tacy ludzie, tacy politycy. Groźna jest władza polska, bo ona jest pomorem, największą zarazą. Czy to zacznie do nas wszystkich docierać? Czy zaczniecie się państwo wreszcie buntować przeciwko temu? Następna rzecz. To jest dobry czas na interes dla tych, którzy korzystają z Polaków, z kolonii gospodarczej zwana Polska, taki kraj nad Wisłą. Na czym to polega? Jedna firma tutaj, taki koncern światowy, skupiła 60% prawie jedna firma w kilku zakładach, 60% prawie rynku uboju trzody na terenie Rzeczpospolitej. I wszystko jest kancygal. Nawet im UOKiK wydał pozwolenie na to. Wyobrażacie sobie? Nie naruszył warunków konkurencji monopolu. Rynek, zobaczcie, jest zmonopolizowany. I z reszty Polaków robi się, jak to w kolonii, tubylców, niewolników. Tak zwany jest tucz kontraktowy, nakładczy. Na czym to polega? Że rolnik robi fikołka, bo się nie da. Nie da się po prostu tutaj w tym państwie wyżyć ekonomicznie i tak dalej. Popadają w kłopoty, a szczególnie jak miał trzodę chlewną, to musiał popaść w kłopoty, tak? Czyli kredyty, czyli to wszystko i tak dalej. Ewentualnie może nic nie robić, no nie? No ale też trzeba raty płacić i tak dalej. Więc powstał tak zwany tucz kontraktowy nakładczy, gdzie firma, koncern daje warchlaczki z Danii, z Niemiec, bo tu się w Polsce nie produkuje, jeszcze raz, z zewnątrz są warchlaki, daje paszę, wszystko. A co ten rolnik daje? Hotel. Hotel. Usługę robi tylko. I to jest w świetle prawa wszystko gra. Zobaczcie, firmy, podatek dochodowy. Tak, jaki biznes robią, bo wrzucają w koszty, bo ta świnka jest ich. Mimo że na rolnika zarejestrowana. Tego się nie da, no wojak, Szwejk, no wszystko, no nie da się nawet zrozumieć, opisać tych rzeczy, że w takim absurdzie żyjemy. I też VAT ciekawy jest.
To jest jedyny zarobek, czyli duży gejszeft. Zarobek dla rolnika, jest to usługa. Jest to usługa. A rozlicza się jako produkcję rolniczą. Kochani, więc widzimy, że to jest zarobek dla kogo? Dla tych koncernów. Co dalej się dzieje? Sprowadzają to wszystko. Polska nie ma przecież produkcji trzody chlewnej. Nie dlatego, że rolnicy nie potrafią, tylko że państwo się zatroszczyło, tak jak ASF, tak i podobnie o strukturę wytwórczą. Rynek wymaga reguł. Rynek wymaga reguł. Gospodarka rynkowa nie istnieje bez reguł. Jeżeli ich nie ma, to jest gospodarka polska. Dziadowska polska to jest jedno i to samo. I na przykładzie trzody wyraźnie to, kochani, jest zobrazowane, widzimy. W związku z tym jedno proste rozwiązanie, bo rolnicy mnie pytają, co zrobić. Po pierwsze, tucz kontraktowy nakładczy nie jest działalnością rolniczą. Podlega normalnym, powtórzę, normalnym podatkom. Buch z jedną godziną, z jednym dniem. Podatki. Trzeba po prostu płacić. Gejszeft się kończy. No dobra, ale co z tymi biednymi rolnikami? W końcu tych biednych rolników też ktoś w ten sposób załatwił i wpędził w to, o czym mówimy. W związku z tym, zostaw, niech on wyszczeka. Każdy ma wyszczekać swoje, no nie, on też. W związku z tym, kochani, państwo ponosi za to odpowiedzialność. Ci ludzie czasami miliony grube zainwestowali. Więc prawnie kończymy z fikcją tak zwanego rolnictwa, pseudorolnictwa w ramach tuczu nakładczego. A rolnik, który miał kredyt od tych firm i tak dalej, więc dostaje od nas, konsumentów, podatników, polityki państwa, polityki narodowej, która dba, dostaje kredyt, żeby mógł sobie normalnie spłacić to złodziejstwo, dziadostwo, które go wiązało. Chyba że my Polacy nie chcemy tu produkcji i nic mieć, gospodarki. No to po co nam w ogóle państwo? Zwijajmy je, tak? Więc dostaje kredyt na 1%, 0,5 gwarantowany i nigdy nie będzie żadnego, tak jak w każdym innym państwie, gdzie się dba o rolnictwo, bo rolnictwo to jest suwerenność żywnościowa. To suwerenność, podstawa naszej suwerenności, naszej państwowości na 30 lat. I nie musi być niewolnikiem jakichś koncernów. Powie, walcie się. Plus taka forma w ogóle nie istnieje, bo powtarzam o tej możliwości opodatkowania. Plus jeszcze rozruch tej produkcji. Więc wszystkim tym różnego typu, ja naprawdę na temat polityki rolnej, rolnictwa, no coś tam znam, wiem. Jak ja te słyszę wasze różnego typu gwiazdy, gwiazdeczki, jakieś tam Kasie teraz opowiadają, nie wiem, o jakieś szewczyki, coś. Boże, kochani ludzie, o czym mówicie? To blejkot, jak posłuchałem. Dzisiaj mówię to, tłumaczę od lat.
Bez polityki kredytowej, nie żadnych dotacji, konkretny kredyt na gospodarstwo, czyli tych kredytów na produkcję, jak powiedziałem, jeśli tego nie zrobimy, to właśnie te patologie doprowadziły do tego, że nie było tej polityki kredytowej. Dzisiaj prowadząc politykę kredytową, dostajemy możliwość uruchomienia sektora gospodarczego, tak żebyśmy mogli eksportować. Ktoś powie, panie Krzysztofie, ale my teraz eksportujemy. Rząd się chwali, że eksportuje wieprzowinę. No ale to trzeba mieć filozofię tego rządu. Kochani, w Polsce łącznie z tymi warchlakami, co w ramach tuczu nakładczego sprowadzamy, to jest produkcja około 10-11 milionów sztuk. 4,5 miliona z naszego prosiaczka. 6 milionów, 7 czasami tego prosiaczka dojeżdża, czasami tylko 4 i 3,5 miliona nasza rodzima. Spokojnie, no nie w układzie. Jakby nie było, nasze spożycie jest 17. 6 brakuje, 6, 5 milionów, 7 milionów sztuk. Brakuje, bo jesteśmy i oni nie kryją, że Polska jest przecież importerem, tak? Wszyscy się zgadzają. No to na czym polega, skoro jesteśmy importerem, to na czym polega, że Polska jest, musimy dbać o eksport. Czyj eksport? Tych złodziei? Tych koncernów, które na nas zarabiają i przerabiają tutaj tylko? Bo korzystają z niskich podatków, siły tych gejszeftów, siły tutaj roboczej? Nie ma eksportu de facto. Jesteśmy importerem. W związku z tym te wszystkie działania, które powiedziałem, służą gospodarczo. Najpierw musimy stworzyć bazę surowcową, produkcję i przetwórstwo, które zabezpieczą nasz rynek i to jest korzystne dla państwa, systemu skarbowego, podatkowego, a szczególnie nam, konsumentom. A wówczas, jeżeli dopracujemy się nadwyżkę, to my będziemy eksportować i zarabiać na tym. Bo na dzisiaj, kolejny raz powtórzę, nie ma w układzie bilansowym z Polski eksportu, bo jesteśmy importerem wieprzowiny. Więc chyba naprawdę prościej się nie da. Wyjaśnione jak przysłowiowej krowie na miedzy, chociaż wiecie, zrozumienie między człowiekiem a wyjaśnianiem, to nie wiem, jest takie powiedzenie nieważne. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. I co my uzyskujemy? Co my uzyskujemy? Oprócz tego wszystkiego, najważniejsze, polska wieprzowina, dobrze zrobiona w normalnym gospodarstwie, te, które były, nasz model i tym wszystkim ludziom, którzy zagubili się, którzy stracili kontakt z satelitą, tłumaczę, że polskie rolnictwo to innowacyjne, nowoczesne. Wystarczy się było zatrzymać tylko w latach 90. Dzisiaj każdy by chciał mieć takie rolnictwo.
I to nie jest żadne średniowiecze, bo w średniowieczu ludzie myśleli. A dzisiaj, no wiadomo, kto za nich myśli i tak dalej. W ogóle, czy pojęcie myślenia jest. Jeszcze raz powtarzam, jeżeli teraz tak, tu jest polska wieprzowina, to jest nasza kiełbaska konfederacka, przypominam, 30% polska wołowinka, nasza wieprzowinka, przypominam, Brańsk, Klinicki, najlepsze z podlaskich, najlepszych świnek, normalnie właśnie hodowanych. I teraz tak, bez żadnych, co tutaj dodałaś, przyprawa i trochę soli, tak?
Sól, przyprawy, pieprz i czosnek.
No i uwędzone. I ono jest żywe, o, żywe, świeże. Ono będzie dojrzewać. Za tydzień inny smak, za 2 tygodnie inny, za miesiąc zupełnie inny. I to jest najzdrowsze, to jest surowe mięso. O, proszę, to jest surowe mięso, normalne surowe mięso, czyli zdrowe, takie jak 300, 500 lat temu jadłem i podobnie korzystne. Mucha musi być, na miły Bóg, nigdzie nie walczcie z muchami. Bo tutaj tylko reaguję dlatego, bo operatorzy. Zawsze mnie dziwią ludzie, którzy są muchy, a oni tam łapią, latają. Nigdy nic z tym muchom nie zrobicie. No bardziej nic nie ma irytującego niż te muchy. No nie, i reakcje ludzi. No tak reagują właśnie, jak głosują na ten PiS, to to samo byłoby. W związku z tym widzimy, o co chodzi, tak? Nie ma zdrowszej dzisiaj diety, zdrowszego mięsa. Mięsa zdrowszego. I jeżeli w to nie wierzycie, to wierzcie tym różnym hopsztaplerom, żywcie się tą soją, żywcie się tymi różnymi środkami roślinnymi, które mają fungicydy, łącznie z warzywami, owocami, czyli różnego typu triazole, które rozwalają gospodarkę hormonalną, bo to jest najgorsze. Jeszcze raz, tu masz pewność tego zdrowia. Teraz ostatnio pojawiły się znów ogniska ASF-u w stadach trzody w Polsce. I to rozpoczęło się pierwszy raz od rok 2022, od czerwca i teraz lipiec. A powiedzcie, co się stało. A zobaczcie, ile z Ukrainy teraz zboża tego wszystkiego przybywa, tak? A co się dzieje na naszej Ukrainie bratniej dla pana Dudy i tego Morawieckiego i tam pozostałych, tak? A to się dzieje, że tam z tym ASF-em, jak to mówicie, tak groźnym, nikt się nawet pies, kurde, no, nie, merda i ogonem nawet nie zajmuje tym. Tam są fajne dane statystyczne. Wyobraźcie, w Polsce, jeżeli jest ognisk trzody chlewnej 30-40 w ciągu roku, to około 2000 jest u dzików. A za kilka lat na Ukrainie, oficjalna europejska statystyka, chyba w tamtym roku było 421 ognisk u trzody chlewnej i 112 u dzików. Ktoś to uwierzy? Przecież tam się w ogóle nad tym nie panuje, w ogóle się tym nie zajmuje, bo to i słusznie. Z drugiej strony to nie jest problem.
Ale teraz Państwo widzicie, do jakich absurdów z tym wszystkim dochodzimy. Szereg było moich materiałów, między innymi materiał Oswoić ASF. Od kilku lat mówię o tym. Za wszelką cenę. Kochani, hodować trzodę chlewną. Zakupujcie jak najwięcej, jak najszybciej lożki. Idą ciężkie czasy. Zostawcie te wszystko tych głupów. Oni po prostu niedługo będą pognani, rozliczeni. Jeszcze raz. Tych, co dzisiaj rządzą, będą dokładnie rozliczać i mają pierwszeństwo ci, którzy ich wybierali. Nie martwcie się. Sami będziecie to niedługo widzieć. Za wszelką cenę rozwijajcie hodowlę. Kupujcie dobre polskie rożki. Jestem w kontakcie z rolnikami. Mają wspaniały jeszcze materiał genetyczny. Jeszcze tego jest. Hodowlę można, gdyby tylko byli mądrzy politycy. Hodowlę można szybko, szybko rozwinąć, szybko otworzyć. A no szybko, w takim trochę będzie trzeba niestety przycisnąć pasa. Troszeczkę będzie trzeba no, za to zapłacić, ale żeby zmądrzeć, to niejednokrotnie trzeba tą rózgą dostać, tak? I to jest dobra szkoła, dobre wychowanie. Następna rzecz. Słyszeliście teraz, to było wczoraj, dzisiaj jest który tam, 13 lipiec. No, kalendarza nie ma. To wczoraj było 12 lipca. Pan wicepremier Mariusz Błaszczak jest u pana Załęskiego. To zresztą to są aktorzy tych samych służb, no nie? Tej samej bajki, CIA, agentury amerykańskiej. I Załęski, i teraz już w randze wicepremiera, ministra obrony narodowej. Pamiętajcie, jedno i drugie grają przeciwko swoim państwom, przeciwko swoim narodom. I cóż tam padło? I pan, bo oprócz tych 500 plus, to wszystko, co państwo polskie daje na uchodźców i tak dalej, bo to bogate państwo, sami dobrze wiecie, no nie? To 1,7 miliarda dolarów poszło na bezpośrednią wojskową, militarną pomoc dla Ukrainy. Czyli prawie 9 miliardów złotych to jest tyle, co budżet państwa na całe rolnictwo. W układzie roku na całą Rzeczpospolitą, łącznie z kasą na tych bezsensownych w agencjach różnego typu urzędników. 1/3 wystarczyłaby redukcja tak prawdziwej służby rolnej, ale to na inny zupełnie materiał. Czyli widzicie, jak nas się okrada. Komu więc to państwo służy, tak? Bo na pewno nie Polakom, nie obywatelom. Taki wicepremier, jeżeli wyjeżdża, to w czyim interesie działa? W interesie po pierwsze na zlecenie obcego państwa, czyli amerykańskiego, i w interesie obcego państwa, czyli ukraińskiego.
Na razie kocia muzyka, ale jeżeli jeszcze raz powtarzam do wszystkich, ogarnijcie się raz kolejny. I żadne tam jakieś was wyciągają na protesty i tak dalej, po to, żeby wytracić energię. To, co mówiłem, kocia muzyka, to groszowe sprawy. Niewiele. A każde inne to są potężne koszty robimy. Dzisiaj prawdziwie, żeby walczyć. Formacja jest polityczna Front. Wasza. Taka, która dokładnie po imieniu nazwie to, o czym mówię i wykonuje nie pod dyktando koncernów. Więc jeszcze raz zapraszam do zbierania podpisów, do walki, do angażowania się zgodnie z naszym zawołaniem. Skoro nie masz o co walczyć, to nie masz po co żyć. A bez walki nie ma szans na odzyskanie tej produkcji trzody chlewnej, rolnictwa, w ogóle polskości naszego życia. I na tym dopiero polega patriotyzm, a nie na płaczu, wstążeczkach, marszach, chodzeniu, przypominaniu różnych wydarzeń. To miłe i piękne, gdy masz odzyskaną ojczyznę. Ale gdy trzeba, gdy jest wróg wewnątrz, zagrożenie, to trzeba o nią walczyć.